Pierwszy krok. Wchodzimy na stronę główną naszej parafii p m k bielefeld kropka d e i tu na samej górze jest krótki opis tego, jak działają zapisy i na co trzeba uważać. Proszę sobie to przeczytać dokładnie. Na końcu jest taki przycisk przejść do zapisów. Jak to klikniemy, to pojawia się strona z wszystkimi aktualnymi wydarzeniami w naszej parafii. Jak widzimy, tutaj jest dużo przycisków zapisów. Niektóre przyciski są nieaktywne, dlatego że na przykład w przypadku tutaj mszy w Paderborn zapisy były do szesnastego maja do godziny szesnastej, dlatego już one są nieaktywne. Ale tutaj widzimy, że na przykład są możliwości spowiedzi. Wybieram sobie godzinę, która mi odpowiada. Widzimy tutaj ikonki pokazują, ile już osób się zapisało, czyli w przypadku mszy świętych można, nawet jeżeli jest pełno, dalej się zgłaszać. Zachęcamy do tego. Kliknijmy może jeden przycisk, aby pokazać, jak się zapisujemy. Wpisuję swoje imię, nazwisko. Jan Kowalski, ulica. Bardzo ważne, żeby wpisać poprawną ulicę i miasto. Adres e-mail. Na ten adres e-mail zostanie wysłane potwierdzenie przyjęcia zapisów. Numer telefonu, w przypadku kiedy były jakieś niejasności, to można się skontaktować i dodatkowe informacje. Znaczy, jeżeli rodzina chciała przyjść na mszę świętą, każdy członek rodziny musi być zostać wpisany osobno, czyli dla każdego tego członka rodziny wypełniamy to samo. Bardzo ważne jest, żeby to samo nazwisko było podane i ten sam adres. Dzięki temu osoby pomagające księdzu w koordynacji tych wydarzeń będą mogły rozpoznać, że to jest rodzina. Jeżeli ktoś jest z małym dzieckiem, na przykład ma wózek ze sobą, czy, czy osoba niepełnosprawna na wózku z osobą towarzyszącą, bardzo prosimy, żeby tutaj zapisać dodatkowe informacje, tak żeby ci, którzy koordynują to wydarzenie, mogli się odpowiednio przygotować. Na końcu potwierdzamy, że, że to zgłoszenie nie jest jeszcze gwarancją otrzymania miejsca w kościele, że będzie do tego osobny mail oraz zgadzamy się na przetwarzanie tych danych, które tu wyżej podane zostały w celu koordynacji tego wydarzenia. Klikamy przycisk OK i jak widzimy, system tutaj potwierdził, że zgłoszenie zostało przyjęte. Zaglądając do skrzynki pocztowej, zobaczymy, że został automatycznie przysłany mail potwierdzający, że zgłoszenie zostało przyjęte. Ten mail nie jest jeszcze gwarancją otrzymania miejsca w kościele, jest to jedynie potwierdzenie przyjęcia zgłoszenia. Osoby koordynujące krótko po zakończeniu zapisu wydarzenia wyślą mail potwierdzający udział w mszy świętej i dopiero ten e-mail jest podstawą, żeby przyjść na mszę świętą. Jest to rzeczywiście potwierdzenie, że miejsce zostało przyznane, że, że w kościele na liście ta osoba jest umieszczona i porządkowi czekają na tą osobę, aby przyszła do kościoła na wyznaczony termin.
Bardzo ważne jest również, że jeżeli zgłoszenie nie zostało potwierdzone, taka osoba nie może przyjść do kościoła. Na samym wydarzeniu, na mszy świętej lub spowiedzi, będą porządkowi, którzy są odpowiedzialni za to, żeby przeprowadzić to całe wydarzenie w bezpieczny sposób. Będą oni wpuszczali do kościoła tylko te osoby, które są na liście, czyli te osoby, które w dodatkowym mailu zostały potwierdzone. Nie można przyjść bez zgłoszenia, dlatego że wszystkie miejsca są rozdzielone. Te osoby odpowiedzialne starają się każde miejsce przydzielić. Nie ma um, możliwości przyjścia do kościoła um, bez zgłoszenia. Prosimy o wyrozumiałość dla wszystkich osób, które pomagają księdzu w organizacji tego wydarzenia. Um, zachęcamy jednocześnie do korzystania z zapisów i uczestnictwa we wszelkich wydarzeniach Polskiej Misji Katolickiej Bielefeld-Paderborn.